Małgorzata Kożuchowska, 48 l. Szybko przywiązuje się do ludzi i łatwo nawiązuje z nimi kontakt. Aktorka wierzy także w przyjaźń damsko-męską, gdyż sama jest przykładem na to, że takie relacje są możliwe do stworzenia. Kilak dni temu gwiazda zdecydowała się na odważne wyznanie dotyczące jej relacji z raperem Grzegorzem Borkiem 38 l. Ta historia przez długie lata nie dawała jej spokoju. Ale dopiero teraz, będąc na festiwalu filmowym w Gdyni, Małgorzata Kożuchowska odważyła się o tym opowiedzieć. W 2001 roku aktorka zagrała w filmie Wtorek. W jej ekranowego męża wcielił się wówczas raper Grzegorz Borek, znany jako Bolec. Przez kilka lat była to osoba bardzo mi bliska, mimo że byliśmy kompletnie z różnych światów. Miał ogromny talent, wielką wrażliwość, charyzmę, poczucie humoru, ale problemy powodowały, że ciągle wracał do nałogów. Zdradziła gwiazda. Próbowała mu pomóc, namawiała na terapię, kontaktowała ze specjalistami od uzależnień. Niestety, nie udało się. Bolec zmarł przed 10 laty, jednak na zawsze pozostanie w sercu przyjaciółki.